Siemaneczko widzowie. Teleportowałem się przez jakiś portal. Nie wiem gdzie. Jestem w jakimś... Tak, na jakimś terenie, ale dróżka to dróżka.
Ale fajny dzisiaj dzień. Idę się przejść. Ej, kto to? Co ty?
A! Eee, dzień dobry.
Powiedz, powiedz coś.
Mam na imię Michał, a ty?
Nie Macio.
A to ty Macio?
Ej, ty jesteś, ty jesteś Robloxa.
Dobra, no tak. Przecież jesteśmy kolegami.
No wiem.
Ej, dawaj mój nie...
Moja wioska. Jestem prezydentem w tej wiosce.
Da... Ty?
No.
Ej, daj niebieski kolor. Ej.
Poczekaj.
Weź już.
Dam ci.
Daj.
Dam ci potem. Dam ci potem.
A ładny mam skin? Ładny mam skin?
Fajnie. A widzowie widzieli?
Nie, właśnie.
To im może pokaż.
Zobaczcie widzowie. Taki piesek.
Taki youtuber ma podobny, ale my od niego nie ściągaliśmy. To taki po prostu miałeś od początku.
No, no właśnie. Ja lu... A lubisz... A lubisz Luczka czy Pimpka?
Obu.
Ja też.
Zobacz, tutaj mam nawet pieska. O, i coś jeszcze. Ej, nie chodź jeszcze, nie chodź jeszcze.
Czemu?
E, e, bo chcesz, żebym cię dodał?
Tak.
No to zobacz, tutaj masz działkę e, do zbudowania swojego domku.
Okej.
A chcesz pozwiedzać nasze budynki?
Tak.
No to chodź najpierw do mojego domu. Tutaj się wchodzi, bo są drzwi. Tutaj jest kuchnia, tak?
O, ładne.
Zobacz, jaki ładny chleb. I zobacz, kliknij ten guzik. E, nie psuj mi ekranu. Kliknij ten guzik.
Nie mogę.
Ten.
Który?
Ten.
A, tu.
Ale nie, tym drugim, co się otwiera drzwi. I zobacz, jeszcze raz.
Czekaj, co się stało. A coś się stało, ale że powinna być woda. Zrobimy może zabrakło wody, dobra.
<laughs> Może za mało zrobię.
Bo tutaj mam lodówkę, tutaj mam lodówkę, można przechowywać normalnie jedzenie.
A co masz do jedzenia?
Nie raczej nic, ale ja to położę właśnie. Trochę.
Ej, dasz mięsko, bo jestem głodny. Pięć godzin szedłem.
Sześć przez portal chyba tam weszłeś, który ostatnio wybudowaliśmy.
A no fakt, ale, ale przyszłem. Dobra, już tyle.
A ty przeszłeś, a ty przeszłeś do Brookhaven, był jakiś portal i przeszło?
No tak. Wpadajcie na kanał Macza dwadzieścia trzy Macza, też tam są odcinki z tego.
No.
O, ale fajny piesek. Też chcę mieć pieska.
Chodź.
Nurkujemy. Fajny basen.
To jest dom Miki V siedem, chodź zobaczyć.
A kto to?
A, jeszcze górę mojego.
A, właśnie widzę.
Dobra, chodź. Tutaj się idzie, tutaj jest, zobacz, lustro.
Uuu. Tylko mnie nie widać.
Tutaj jest, jest kosz na ubrania.
Okej.
A tutaj kibelek.
Okay. Fajny.
Dobra, no to... <laughs> Dobra, chodź. Tutaj jest green screen.
Zielone.
Green screen. A tutaj jest moje stanowisko komputerowe.
A co to? A, fajne. A jeszcze masz jakieś pokoje?
Nie ma, nie mam już pokoi. Niestety. Dobra, chodź do mnie. Do pokoju. Pa.
Dobra, idziemy oglądać.
E, dobra, no to chodź ze mną.
Idę.
Jeszcze coś ci pokażę na tej wiosce. Zobacz, bo tu jest mój skin tam z daleka, tak?
Aha.
I skin Miki Pro siedem.
A zbudujecie mojego też?
Teraz zbudujemy.
Ja muszę oglądać.
A to jest dom prezydenta.
Mhm, to. A co?
Czyli mój <laughs> też. Ja mam dwa domy.
A, nie masz nic.
Jedno łóżko. <laughs> Dzięki.
Może to być.
Ła, ła, dobra, dobra. Ej, bo ja nie mam mieć.
Masz wieżę chyba.
Będziesz musiał kupić. Ej, bo masz tu coś, dziurę. Królik! Chodź tu.
O to, a ja chcesz do banku zobaczyć?
Mhm.
Dobra, no to chodź za mną.
Wiem, tu, tak.
Nie, to gdzie? Do banku.
No tak.
Chodź za mną. Zobacz, taki wielki jump i tutaj tam chodzi.
Lewitujący.
I zobacz, tutaj jest, jest lepiej nie wiem, to ja wezmę, bo to ta skrzynka jest moja.
Czy...
Um, a um, wiesz, skąd ja tu się dostałem?
Dzień dobry, czy pan chce kebaba?
To nie jest restauracja.
No wiem.
O, ale chodź zobaczyć do mojego wieżowca. Drugiego wieżowca, do, no do wieżowca.
Ten?
Zobacz, z moją główką, taką. Winda się tam wróciła.
Patrz, przeskoczyłem. Mm. Ej, ja też chcę tak.
A! Fajnie, że jesteś na tej wiosce.
Chodź tu na drugie piętro.
Fajnie, że jesteś na tej wiosce.
Aha.
Na serio.
Padłem. Idę tam do ciebie.
Dobra, chodź do wieżowca. Gdzie są? Nam chleb.
Michał, y, nie, było mnie słychać ani ciebie, dlatego żebyśmy za, za daleko siedli i dlatego.
Dobra, pożegnaj się z widzami.
Dobra, papa widzowie.
Narka!